Cześć, witajcie na kanale Raw SmackDown NXT Collection. Ja jestem Adam. No i zapraszam do oglądania odcinka, a dzisiaj nowy custom. Jak możecie się domyślić po tytule, tym customem jest Jackson Ryker z NXT. Zrobiłem to z... Znalazłem takie spodnie i myślałem ciągle, co by zrobić z tych spodni. Najpierw dałem je Rikishiemu, ale uznałem, że lepiej by było zrobić taki custom lepiej, nie? No i to jest Jax. Dałem mu główkę Jake'a the Snake'a Robertsa. Trochę mu włosy obciąłem. Kurtka Aleistera Blacka. Ciało CM Punka. Jax. No i właśnie tak to wygląda. Niedługo zrobię mu jakąś walkę. Wcześniej ta głowa była jako Tucker, no ale dobra, więc ja już was żegnam. Elo.